Witam serdecznie wszystkich, którzy chcą żyć bezpiecznie. Oczywiście każdy powie, że chce żyć bezpiecznie, ale dzisiaj porozmawiamy o ubezpieczeniach szkolnych. Ponieważ zaczął się rok szkolny, tak naprawdę nikt nie wie, jak on będzie wyglądał i jakie niesie za sobą zagrożenia. Oczywiście oprócz samych ocen. Dlatego też kilka słów na ten temat, bo przypuszczam, że zdecydowana większość z nas ma dzieci, wnuki, jest zainteresowana tym tematem. Więc podsumowując troszeczkę ten filmik, który przed chwilą widzieliście, czy ubezpieczenie szkolne jest obowiązkowe? Nie. Nie jest, jest dobrowolne, działa 365 dni w roku, jak jest rok przestępny, oczywiście 366. I działa wszędzie, nie tylko w szkole, ale też w domu.
Czasami, kiedy rozmawiam z klientami, to mówię, że to jest tak zwane ubezpieczenie szkolne, a wynika to z tego, że zwykle jest zawierane we wrześniu bądź październiku, kiedy przedszkolaki, dzieci czy młodzież idą do szkoły czy na studia. Dlatego tak się przyjęło, że jest to ubezpieczenie szkolne. Czy jest potrzebne? Oczywiście tak. Tak jak wspomniałem, jest dobrowolne, ale jest potrzebne. Dlaczego? Ponieważ czysto statystycznie wypadki, jakie spotykają nasze dzieci w szkołach, to przede wszystkim skręcenie stawów skokowych lub kolanowych. To jest 35% wszelkich urazów, do jakich dochodzi w szkole. Złamania nóg i rąk to jest 30. No więc dlaczego jest ubezpieczenie szkolne? Oczywiście po to, żeby dostać jakieś świadczenie za uszczerbek na zdrowiu bądź też uraz. O tym jeszcze za chwileczkę. Nie są to oczywiście zwykle duże kwoty, bo to jest średnio w granicach 100, 250, ale też można dostać nawet 2000 za 1%. Przy czym to już składka roczna jest przeszło 200 zł, ale taka możliwość jest. Ja zwykle zwracam uwagę osobom chcącym ubezpieczyć dzieci, czy jest tam assistance i w jakim zakresie. Dlaczego? No bo nawet jeżeli dostaniemy te 100, 200 czy 500 zł za 1%, to niech to będzie nawet 5%, ale jest potrzebna rehabilitacja, wizyta u specjalistów i to nam daje właśnie assistance. I tak na marginesie, kto z Państwa miał jakiś uraz, ma polisę, a chodził na rehabilitację, korzystając tylko z dobrodziejstw NFZ-u. Pochwalcie się. Bo to już z doświadczenia wiem, że często niestety zapominamy o tym asystansie. A w przypadku dziecka to szczególnie się przydaje, żeby szybko wróciło do pełnej sprawności. Oczywiście, jeżeli macie pytania, to pytajcie w międzyczasie, postaram się na nie odpowiedzieć. Czy trzeba kupić w szkole? Zdecydowanie nie.
To jest też jeden z takich mitów, że ubezpieczenie szkolne to trzeba kupować właśnie w placówce oświatowej. Nic podobnego. Zresztą ostatnio już coraz częściej rodzice wybierają rozmowę z agentem czy kupno przez internet, dlatego że w zdecydowanej większości są to lepsze propozycje. Wprawdzie od 2016 roku jest formalny zakaz, żeby firmy, które oferują ubezpieczenie za pośrednictwem szkoły, przekazywały coś na szkołę bądź Radę Rodziców, ale mimo wszystko nadal docierają takie sygnały, że takie coś się dzieje. A musicie sobie zdawać sprawę, że 20, a czasami nawet 30% zebranej składki jest przekazywana wtedy na rzecz Rady Rodziców bądź szkoły. Czyli rodzic płaci 51 zł, a tylko 34 jest przeznaczane na ochronę dzieci. Także osobiście, oczywiście można się zapoznać z tym, ale proponuję, aby kupować samodzielnie. Na co zwracać uwagę przy wyborze polisy dla dziecka? Jest oczywiście kilka czynników. Niektórzy skupiają się na tym, ile się dostaje za śmierć, ale to w przypadku dziecka osobiście uważam, że jest jak najmniej istotne. Więc na co zwracam zawsze uwagę? Przede wszystkim, jakie są warunki wypłaty świadczenia za pobyt w szpitalu w wyniku nieszczęśliwego zdarzenia, a także choroby. Tutaj zwracajcie zawsze uwagę na to, czy to jest od pierwszego dnia, od drugiego. Większość towarzystw ma od czwartego, piątego dnia. Ale są też oczywiście takie, gdzie jest to od pierwszego dnia, bez względu na to, czy to jest nieszczęśliwe zdarzenie, czy choroba. Sprawa kolejna. Czy polisa obejmuje koszty rehabilitacji? To jest to, o czym powiedziałem wcześniej. Ponieważ rehabilitacja pozwala na to, żeby dostać, czy właściwie mieć pokryte świadczenia związane z rehabilitacją, świadczenia związane z zakupem, czy ortezy, czy nawet wypożyczeniem wózka inwalidzkiego, różne. Nie musimy tutaj wtedy czekać w kolejce i liczyć na łaskawość NFZ-u.
Sprawa kolejna. Czy polisa obejmuje ochronę dziecka także jeżeli uprawia różnego rodzaju sport, czy to jest karate, piłka nożna, czy zwykły taniec towarzyski? Bo, powtórzę, nie wszystkie towarzystwa to proponują za składką. Często jest tak, że trzeba dopłacić. I sprawa kolejna, czy jest świadczenie tylko w przypadku uszczerbku na zdrowiu, czy też urazy. Ponieważ nie każdy zdaje sobie sprawę z tego, że chociażby złamanie ręki nie zawsze może być potraktowane jako trwały uszczerbek na zdrowiu. I wtedy, jeżeli przy polisie nie ma urazu, a jedynie trwały uszczerbek, niestety nie ma żadnego świadczenia. Więc wtedy oczywiście tym bardziej przyda się rehabilitacja. Pytanie zasadnicze, oczywiście, które teraz często zadają mi rodzice, to jakie ubezpieczenie wybrać? Na dzień dzisiejszy wiele osób obawia się oczywiście COVID-19. Nie wszystkie firmy wypłacają świadczenie w przypadku zachorowania dziecka. I także nie wszystkie wliczają za pobyt w szpitalu w przypadku zachorowania na COVID. Oczywiście są firmy, które nieliczne, które wpisały zarażenie COVID-19 do poważnych zachorowań i wypłatę nawet od drugiego dnia czy od pierwszego pobytu w szpitalu. Ciekawą ofertę właśnie proponuje między innymi Signal Iduna, która przygotowała ofertę wspólnie ze Szkolną Agencją Ubezpieczeniową oraz Unilinkiem. Jest to oferta Nowa Klasa, gdzie świadczenia są wypłacane w przypadku pobytu w szpitalu już od pierwszego dnia i COVID jest właśnie wpisany jako poważne zachorowania. Są też oczywiście w miarę wysokie świadczenia w przypadku złamania, jeżeli jest to oczywiście trwały uszczerbek, ale jest też za zwykły uraz. Inną ciekawą ofertą, którą przygotował Bezpieczny, jest ugryzienie przez kleszcza. Jest to naprawdę jedna z nielicznych, by nie powiedzieć jedyna firma, która proponuje pomoc, jeżeli dziecko zostanie ugryzione przez kleszcza, ponieważ zwykle są to ugryzienie przez psa, tak, bądź inne zwierzęta. Natomiast w przypadku bezpiecznego za stawkę 34 zł, oprócz pobytu w szpitalu, poważnych zachorowań, urazów, jest właśnie ugryzienie przez kleszcza i kwota 1500 zł, którą można wykorzystać na wizytę u lekarza, badania na boreliozę czy koszt antybiotykoterapii. O, <laughs> tak to brzmi. Także no, jest ta możliwość. Co ja proponuję? Proponuję swoim klientom, rodzicom, którzy pytają, właśnie podwójne rozwiązanie. Nową klasę i bezpiecznego. Bo tak jak widzieliście na filmie początkowym, nie ma czegoś takiego, że polisy się nie sumują. A tu te dwie propozycje, właśnie nowa klasa i bezpieczny.pl, uzupełniają się. Przy czym składki, przypomnę, przy ubezpieczeniach szkolnych to jest jednorazowa składka za cały rok. Gdzie kupić? Oczywiście można kupić w szkole, można udać się do agenta, można też kupić przez internet. Decydując się na kupno przez internet czy u agenta, trzeba też zwracać uwagę, jak wygląda kwestia wypłaty świadczeń. Tu można oczywiście popytać, zorientować się. Każdy przypadek jest indywidualny, ale tak jak na przykład w przypadku bezpiecznego, to często jest tak, że klienci otrzymują nawet w ciągu 15 minut od złożenia kompletu dokumentów przez internet. Czy macie jakieś pytania? Starałem się powiedzieć w miarę dokładnie, na co zwrócić uwagę. Jeżeli będziecie mieli jakieś pytania, to oczywiście możecie się kontaktować. Zapraszam też na stronę bezpieczneubezpieczenie.pl, gdzie jest opisane także to, na co zwracać uwagę przy ubezpieczeniu szkolnym. Poniżej za chwilę umieszczę także linki do tych dwóch ubezpieczeń, o których wspomniałem, żebyście mogli sobie porównać te dwa ubezpieczenia, te, które proponują Wam w szkole, bądź też inni agenci. I wybierajcie tak, żeby było jak najbezpieczniej.
Dziękuję bardzo za dzisiejszy live. Żyjcie bezpiecznie i wszystkiego bezpiecznego.